Hello guys, welcome back to my channel! Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, też taki troszeczkę inny, odbiegający od e, właśnie vlogów, weekly vlogów, daily vlogów, e, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj e, kontynuuję taką, może nie serię, zobaczymy, czy to dalej pociągnę, e, czy na tym przestaniemy, <laughs> zobaczymy, e, ponieważ e, gdzieś w chyba październiku, listopadzie nagrałam taki filmik, e, mianowicie e, pomysły na śniadania. E, no i jak widzicie po tytule, e, dzisiaj również przychodzę do Was właśnie z takimi pomysłami, właśnie co możecie dobrego zrobić sobie na e, śniadanie. W tym odcinku będzie to pięć przepisów e, na słone i słodkie śniadania, które możecie sobie zrobić własnoręcznie właśnie w domu. Są one dosyć proste, e, dosyć takie basic, ale naprawdę bardzo dobre. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania i możecie wcisnąć teraz właśnie w tym momencie łapkę w górę, subskrypcję i możecie napisać komentarz, mi to bardzo pomaga, a dla Was to jest jedno kliknięcie, a tak jak mówię, mi to bardzo po prostu pomoże rozwijać się po prostu dalej. Że bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do już do pierwszego, moi drodzy, śniadanka, e, który jest moim ulubionym od razu po omlecie bananowym, mianowicie jogurt bowl. E, chodzi tutaj o jogurt zmieszany z różnymi dodatkami.
If we could run it, if we could run it back, and do
E, idealne śniadanie dla osób e, zabieganych, które chcą e, szybko, zdrowo e, i smacznie zjeść.
it back, and do you wonder if we could all of the things I didn't know? I had to get out down the road, inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world goes.
Do tego śniadania przygotowujecie najpierw jogurt, do tego wasza ulubiona granola,
If we could
owoce według e, uznania,
run it back, and do you wonder?
no i źródło zdrowych tłuszczy, czyli oczywiście masło orzechowe, ja kocham, e, i orzechy.
And do you wonder if we could all of the things I
E, no i co, mamy gotowe śniadanko, bardzo pyszne, bardzo proste, naprawdę, e, i bardzo, bardzo szybkie.
inside of the same old, the same old, caught in the circles, round They go.
Na drugie śniadanie wlatuje moje dosłownie ukochane śniadanie, od razu po omlecie bananowym chyba, albo po jogurcie, właśnie nie wiem, czy wolę omlet bananowy, jogurt, czy właśnie to śniadanie, a mianowicie mam tu na myśli śniadanie na słono tym razem. Uwaga, awokado toast. Toast awokado, awokado toast. Jak to woli, po prostu tosty z awokadem i jajkiem. To jest po prostu game changer, naprawdę. Kocham to śniadanie. A do jego przygotowania potrzebujecie oczywiście awokado, które obieracie, a następnie je zgniatacie widelcem. Dodajecie, moi drodzy, sól, pieprz. E, możecie również dodać e, właśnie czosnek i sok z cytryny, ale to tak troszeczkę do przełamania tego smaku. Na oliwie przysmażam tosty, żeby były takie, wiecie, fajne, chrupkie. One fajnie właśnie wpijają tą oliwę z oliwek i po prostu one są takie, wiecie, fajne, wilgotne i chrupkie. Smaruję tosty awokado, a następnie robię jajecznicę i również na oliwie, czasami też na maśle, żeby ona była, wiecie, taka bardziej maślana.
I think about it when I go to sleep.
Uwaga, dosyć długo na małym ogniu, wtedy ona jest najbardziej taka, wiecie, kremowa.
And it gives what we need. We're to blame for a vapid, the brain schema. I am broken and searching for passion, but my brain still prefers the distractions. All the porn and the trauma, the
Wszystko łączę i dodaję na koniec pomidor, ponieważ ja kocham pomidor. E, I posypuję wszystkie, wszystko nasionami chia e, i jeszcze chyba troszeczkę oliwy tam skraplam, tak trochę wszystko pieprzem, solą. E, I moi drodzy, mamy gotowe śniadanko, również śniadanko e, troszeczkę dłuższe w przygotowaniu, ale również jest po prostu przepyszne i również je kocham.
And the scariest part is how it knows me.
Poza omletem bananowym to śniadanie mogłabym jeść dosłownie codziennie. Koniecznie musicie to spróbować, bo naprawdę kocham to śniadanie. Kolejną propozycją na śniadanie, moi drodzy, jest znów propozycja na słodko, ponieważ będziemy lecieć słodko, słono, słodko, słono, czyli tak po kolei. Znów przychodzi pora na słodkie śniadanko, mianowicie, moi drodzy, omlet, nie bananowy tym razem, tylko omlet szarlotka.
Do tego potrzebujecie jedno jajko, które obieracie i kroicie na takie, wiecie, małe kawałki w kosteczkę.
Mine lately, I tell you all the time, baby, that you make me.
Do miski wbijacie jajko i łyżkę budyniu. Dodajecie łyżkę proszku do pieczenia, łyżeczkę cynamonu, dwie łyżki mąki. Dodajecie jeszcze około dwie łyżki jogurtu, możecie użyć jogurt naturalny, możecie użyć skyr waniliowy, obojętnie jaki jogurt chcecie. E, wszystko mieszacie i wlewacie kapkę maślanki. Dodajecie wcześniej pokrojone jabłko e, i wszystko wlewacie na patelnię.
Just let me show you everywhere I've been.
I teraz uwaga, smażycie to na małym ogniu pod przykryciem przez około sześć minut, później to obracacie i smażycie przez dwie minuty. Wykładacie na talerz i dodajecie ulubione dodatki. U mnie to jest jogurt waniliowy albo zwykły naturalny. Do tego jagody mrożone, maliny mrożone oraz masło orzechowe i migdały. I takim sposobem macie kolejne śniadanko na słodko, przepyszne. Naprawdę, koniecznie spróbujcie.
On my mind lately, I tell you all the time, baby, that you make me feel fine when you got your hands in mine.
Kolejne śniadanie to, uwaga, jajka po turecku. I uwaga, pierwszy raz robiłam jajka po turecku i nie wyszły tak jak do końca tak jak chciałam, ale były dobre, tylko po prostu jajko mi się rozwaliło e, właśnie w koszulce, e, więc e, nie powtarzajcie <laughs> moich błędów. Ja nawet nie wiem, co ja tam źle zrobiłam, okej? Ale przejdźmy już do przepisu. <laughs> Najpierw przygotowujecie jogurt, do którego dodajecie sól, pieprz oraz czosnek i możecie właśnie troszeczkę soku z cytryny dodać. Odstawiacie na bok. W gotującej się wodzie posolonej tworzycie taki wir. I do tego wiru wlewacie właśnie do niego jajko i gotujecie przez około dwie minuty, aż białko się zetnie. Jogurtem smarujecie głęboki talerz i na to dodajecie gotowe jajka. Polewacie wszystko roztopionym masełkiem i posypujecie na koniec natką pietruszki, dodajecie bułeczki i macie gotowe przepyszne śniadanko znowu na słono. Nie jest to idealne śniadanie, ale było dobre, ok?
No i już, moi drodzy, ostatnim przepisem jest moja ukochana ostatnio owsianka. E, ja owsianek ogólnie nie lubiłam za bardzo, ale po tej owsiance naprawdę przepadłam. Do miski dodajecie cztery łyżki płatków owsianych, łyżkę siemienia lnianego i łyżkę nasion chia.
Yeah, she asked me really.
Wszystko zalewacie całość mlekiem. U mnie jest mleko bez laktozy, ponieważ e, ono jest bardziej słodsze i jest przepyszne do takich rzeczy. Kroicie ulubione owoce. U mnie to jest czasami jabłka, które jeszcze posypuję cynamonem i smażę, e, ale w tym przypadku padło na truskawki, bo akurat miałam.
Tryna get that,
Owsiankę gotujecie, cały czas ją musicie mieszać, aż zgęstnieje.
catch my angles.
Wykładacie do miski i dodajecie ulubione dodatki.
Place I did it really can't go. Fucking on that hoe, and you know that shawty thankful. Yeah, I got hoes.
No i moi drodzy, macie przepyszne śniadanko, które ja naprawdę osobiście bardzo kocham.
No home, baby, let me come and go. Yeah, play these hoes, treat her like a pick and roll. Yeah, baby bustin', hit that bitch like it ain't nothing. Yeah, ten on me, I pass a bitch right to my cousin. Yeah, smoke 'em like a roach.
Więc to były moje propozycje na tak naprawdę pięć śniadań, które przepyszne są i każde mi smakowało. Jedyne, tak jak mówię, co mi nie wyszło, to jajko po turecku, ale to y, nieważne. <laughs> To się, to się wytnie, okej? Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to możecie koniecznie, tak jak mówię, zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, mi to bardzo pomaga. E, a dla Was jedno kliknięcie. Także koniecznie teraz e, zjeżdżajcie na dół i łapkę w górę i subskrypcję. I możecie dać znać też również, jakie Wasze ulubione jest śniadanie, bo jestem też ciekawa. E, I możecie również dać znać właśnie albo na Instagramie mi w D M-ach, albo właśnie w komentarzu, e, czy kontynuować dalej taką serię właśnie z robieniem śniadań, obiadów, na przykład lunchy, czy coś takiego, e, albo takie bardziej pieczeniowe rzeczy, bo jak widzicie, ja kocham cukiernictwo, także też mogę pokombinować z jakimiś przepisami i tak dalej. Także <laughs> dajcie koniecznie znać. No i moi drodzy, żegnam się już z wami, mam nadzieję, że wam się podobało. E, buziaczki, trzymajcie się i pa pa!